I witajcie! W tym filmie zaprezentuję Wam swoją kolekcję fig. A bardziej tych fig, które się ukorzeniają, ponieważ samych ich mam raczej sporo, a nie chce mi się robić, chociaż, chociaż nie, tam jest jedno miejsce, żeby się, żeby się ładnie prezentowały. Tak, ta, ta i jeszcze również, o kurwa, Wi, jaki spory. Hmm. Jak dobrze nie boję się owadów, ani robaków. Ten był naprawdę duży, nigdy takiego sporego wija nie widziałem. No cóż, zdarza się. Eee, lampka. Tak, trzeba będzie uprzątnąć tamtą ziemię. I wszystkie doniczki bez roślin powyrzucać. Więc pamiętajcie, nie, nigdy nie brać ziemi z dworu. Ponieważ to się kończy bardzo źle. Eee, podstawowym problemem jest występowanie dżdżownic. To jest najgorszy problem, jaki może wystąpić. Lecz niestety jest najpowszechniejszy przy pobieraniu ziemi z podwórka. Konkretnie mówiąc z kompostu. Okej. Jako tako to wygląda. Myślę, będzie średnio lub git, nie wiem. No to po kolei. Co ja tu mam? Yy, nie, chwila, chwila, chwila. Jeszcze tu. Hmm. Ich mi się nie chce wszystkich przenosić. To jedną wezmę. Okej. A więc oto i są moje gatunki fig. Rzecz jasna nie wszystkie, resztę przyniosę za chwilę. Eee, Ficus benjamina variegata. Wiadomo, każdy takiego miał. Albo każdy takiego widział. Ja zgarnąłem te trzy. O, tu jeden, tu drugi i tu trzeci. W jednej doniczce za dziesięć złotych, więc no jak dla mnie się opłacało. Co my tu mamy dalej? Ficus elastica melania. Eee, no, spód liścia ma taki piękny, ładny kolor. Młode listki przybierają bardzo podobny kolor, tylko nieco ciemniejszy. Starsze są, jak widać, yy, zielone. To dobrze, znaczy, że roślina ma chlorofil. O kurde, ile kurzu. Tak, dawno ich nie zraszałem. Dokładnie mówiąc, od końca zimy.
Hmm. Coś się tu zalęgło. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Trzeba to będzie zlikwidować. To nie wiem jeszcze jak. Bo pleśń, na pleśń mam bardzo prosty sposób. Po prostu skruszyć troszkę węgla kamiennego, co ciekawe. To już testowałem. I posypać go cienką warstwą na szczycie doniczki. To pomaga. Grzyb znika całkowicie. A taki grzyb, wbrew pozorom, jest dość groźny, ponieważ mniejsze rośliny może po prostu odcinać od gruntu. Ale dobra, wracając do tematu. Nic nie wybiegło, nic. Ficus lirata. Mam takie dwa. Mam tego. To jest mały osobnik i mam tego. E, już pokazuję, jakiej on jest wielkości w porównaniu do mojej pociętej dłoni. Otóż wygląda to tak. Jest to roślina o liściach iście olbrzymich. Gargantuicznych wręcz można by rzec. Kupiona za dziewiętnaście złotych. Chyba najlepiej wydane dziewiętnaście złotych. Ach, i znowu mam ziemię na, podwo- na podłodze. No cóż. Nie, to, to, to będę musiał sprzątnąć. To na razie niech leży tu. No i ostatni z tego, co póki co przyniosłem, jest również Ficus elastica, ale odmiany. Chwila, gdzieś to miałem zapisane. Belize. Chyba. Chyba. Dosłownie chyba. Tak, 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 to on. Nie, że teraz sprawdziłem, tylko sobie przypomniałem. E, charakteryzuje się pięknymi, różowymi liśćmi od góry. Starsze liście nie są różowe, tylko białe, ale to, to jest pomijalne. Co dalej, co dalej? <clears throat> Ficus benjamina. Odmiana typowa. Nie kultywarowa. To drzewo, co ciekawe, może być nazywane drzewkiem bonsai. Choć bardziej pasowało Yamadori, ale kto zna się na definicjach, ten będzie wiedział, o czym mówię. Eee, tu widać bardzo ciekawą rzecz. <clears throat> Otóż te gałązki, one były skierowane wertykalnie, ale wygięły się do góry. To mogą robić również starsze drzewa, nie tylko tego gatunku, lecz też wielu innych. Na przykład sosna potrafi tak zrobić. Nawet bardzo stara sosna potrafi się po prostu wyprostować. I mimo iż rośnie prosto, to stolarzy się bardzo tym irytują, ponieważ to znaczy, że drzewo, że drewno będzie pokrzywione i będzie się źle, źle schnąć, inaczej mówiąc paczyć. Tutaj mam jeszcze moje dwa ukorzenione już, już, lecz jeszcze nie wsadzone, bo nie mam gdzie figi. Oraz dwie gałązki tych, które się nie ukorzenią, tylko zdechną, ale póki są zielone, to je trzymam. A więc tak, co jest tutaj? Fikus wąskolistny, czyli fikus cholera zapomniałem, oraz fikus po prostu cholera zapomniałem. To jest sam liść. One się nie ukorzeniają zazwyczaj zbyt dobrze w wodzie. I piękne korzenie. Tak. Ten się bardzo dobrze ukorzenił. Z kolei tutaj jest śmierć. Ja to chyba po prostu powbijam na jakieś doniczki i zobaczę, może, <clears throat> może coś się stanie. Ale póki nic się nie dzieje, no to no cóż. A więc tak, to by było z tego filmu na tyle. Żegnajcie.